Znalazłem się w tym programie trochę naokoło jako prowadzący. Naokoło w tym sensie, że dostałem propozycję razem z moją żoną, żeby być jedną z par, która bierze w tym projekcie udział. Obejrzeliśmy z bardzo dużym zaangażowaniem i uwagą to wszystko, co zostało nam przez produkcję podesłane. A to były dwa odcinki izraelskiej chyba wersji albo afrykańskiej z RPA. I pomyśleliśmy sobie, że to jest piękny ładunek emocjonalny. Potem względy logistyczne, pandemia, zdalne nauczanie z trójką dzieci, niemożność zostawienia ich pod opieką kogokolwiek sprawiły, że musieliśmy odpowiedzieć nie. Moja żona dodatkowo w czasie realizacji miała mieć swoją sesję egzaminacyjną, bo jest studentką psychologii studiów dziennych, więc no, jakby musieliśmy odmówić, jasno zaznaczając, że z przyjemnością w kolejnej odsłonie, kiedy określone warunki wokół naszej rodziny się zmienią. I na końcu maila, w którym mówiliśmy nie, dziękuję, ja napisałem, że jedno z nas może pojechać w delegację i że ja chętnie poprowadzę ten program, bo wydaje mi się najpiękniejszym projektem, jaki ostatnio widziałem w ogóle na ekranie. Wielokrotnie będąc na planie zadawałem sobie pytanie, jak ja zachowałbym się w tej sytuacji, którą obserwuję właśnie, jak zachowałaby się moja żona. I to jest bardzo ważne, co powiem teraz, że pamiętajmy jako widzowie, żeby sobie nie dawać prawa do oceniania naszych bohaterów. Nikt z nas nie wie, co tak naprawdę jest między nimi, jakie oblicza ma ta miłość, w jakim momencie są relacji, albo co sprawiło, że tego dnia zachowali się w określony sposób. Ten program jest cudowny do obserwowania pod względem emocjonalnym, psychologicznym, pod jednym warunkiem, że będziemy to właśnie obserwować, a nie oceniać.